Heloł ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I dzisiaj mam pomysł, że zbiorę parę krów. Mam nadzieję bynajmniej, że zbiorę. Bo wiecie, no nie zawsze to jest pewne, czy zbiorę, czy nie. I pójdę trochę tego do kopalni i sobie zrobię zbroję, bo moja zbroja to yy, zbieranina jakaś. W sumie sobie niech, niech odłożę ten, ten hełm, bo mi się przyda, jak będę iść do netheru. Mi się bardzo on przyda. Najpierw może sobie zróbmy parę jedzenia, bo e, ledwo co mam e, życie. Schowam parę rzeczy i to tylko działa z tym, e, no z tymi zaznaczeniami na tym, na Javie, a ja gram na Bedrocku, ale w ogóle nie ma nazwy, a ja to nazywałem, czy to mapę nazwałem dom? Nie, ale poziom trzy cztery, o co tu chodzi poziom trzy cztery? Nie wiem. E, raczej mi się mięsko już zrobiło, no zrobiło się. Ja odłożę sobie piórka, to, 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 to. Aha, nie mam miejsca, ale mam beczunię. Hop. Idę sobie ją do domu włożyć. Jak tam na ślisku? Nie rozwaliłeś tego? Nie. Y, włożę sobie tutaj wełnę. Chciałbym sobie... Kilof mi się zepsuł. Kilof mi się prawie <laughs> zepsuł. Będę musiał nadrobić z tym kilofem w takim razie. Odkładam te niepotrzebne rzeczy. Yy, patyki też mi nie są potrzebne. Wszystko mi się tak szczerze psuje. To mogę odłożyć, a tego już nie. Okej. Nie mam niczego tak szczerze. Zrobię sobie jeszcze chleb. Dobra, o nie, szkielet. Szkielet. Nie lubię szkieletów. Siedem chleba, to tutaj odłożę. Mam? O, mam miejsce. I mam kostkę. Ale tym się raczej nie zajmę. Brać moje wilczki raczej nie biorę. Ale wezmę sobie jagody jeszcze w razie czego.
Hop, hop. Jagody dają pół tego, pół głodu, ale i tak są dobre. O. I mam dwadzieścia trzy jagody. No to dobrze. Tyle sa... Ojeju, ile tych jaj. Muszę je pozbierać sobie. I dziewięć jaj, no to trochę dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Trochę za wolno liczę. Dobra, nieważne. Co to jest? I co tu jest? Ja tego nigdy nie widziałem. Ej, to będzie kiedyś wodna wyprawa. Wodna wyprawa. Jak to brzmi? Nie wziąłem trzciny. A, po, a chodzę na krowy. Ja. W ogóle <laughs> jak to zabrzmiało. Nie wziąłem trz-, trzciny, a chodzę na krowy. <laughs> Jak to brzmi. Dobra, trzciny dwie mam. Dwie. Hop. Dwie trzciny. Raczej mi wystarczy, bo i tak muszę tylko dwie. No nie, was owiec nie chcę nakarmić. Chcę krowy. Gdzie są te krowy? Zawsze to znajduję. Wszystko jak tylko szukam, to nie ma. Mm, dobra, no muszę szukać, bo potrzebuję. Jest owca szara. Daj jedzonko. Yy, gdzie mogą być tu krowy? U, kolejne owce. Ja sobie je wezmę. Hop. Kurczaka widzę. Wioska już nas nie interesuje. Dzisiaj do nie... Ja to odkryłem, wiedziałem, ale dlaczego to tak lata? Nie wiem. Yy. No dobra, ale gdzie są te krowy? Ty, no ja tyle... Ja trzy chleby zjadłem, a już nie mam... Już mam... Już powoli nie mogę biegać, nie? Gdzie są te krowy? A, nie ma ich. To jest ciemno-szara, to nie. Nie chcę jej. Kurczak też nie. Też nie może być.
Gdzie jest ta krowa? Dwu, dwie, dwie tylko. Czy ja tak dużo pragnę? Chyba tak, ewidentnie. Ewidentnie za dużo marzę. Dwa zwierzątka. Tutaj. O, bagna! Żaba! Nie, co to jest? Co to jest? To jest jakiś ten? No tu też to jest. Dobra, nie zbieram tego, nie wiem. Żaba. Ej, z tego coś wychodzi, nie? Nie wiem, czy to można zbierać. Ej, ja tą żabę chcę wziąć, ale nie wziąłem znowu smyczy. Smyczy znowu nie wziąłem, ja muszę. Żaba umie z tego zjeść tą. Eee, smoka. Chyba to mogę zerwać, nie? Nie. Nie mogę. To nie wiem, co to jest. To ta... A, dobra. No, krowy tutaj raczej mogę się nie spodziewać. Ja tego... E... Ja sobie może zbiorę trochę tego drewna, bo ono fajnie wygląda. Ono wygląda jak takie, jakby się dało nad ogniskiem i dało się te łańcuchy, to by wyglądało, jakby mięso się robiło. To... U! To chyba jest jakaś... Nie wiem, napiszcie, co to jest. U, ej, tu jest ładnie. Ja tutaj może sobie kiedyś zrobię... Nie, ja muszę sobie tu zaznaczyć, gdzie to jest. Dobra. Eee, duże te bagna. Się boję, że ja się zgubię. Różowa owca. Różowa owca, kolejna. Co jest? I to taka oryginalna. I tamta jest chyba bardziej różowa niż te, co ja mam. Nie wiem. Mogę też ją wziąć, no. Tylko... Kolejna wioska! Kolejna wioska! Co? Kolejna wioska. I to nie opuszczona w dodatku. Co? Krowa! Krowa jest. Dwie nawet.
E, ale to są chyba trzy domy. Ale żelazo widzę. Ej, to jest chyba dobra wioska, bo ona jest przy bagnach. Ej, i ona będzie bezpieczna, bo jak będzie coś szło, to żabka sobie wyliże. Marchewki! Co jest? Ej, ta wioska jest spoko. Ta wioska jest lepsza, ale te bagna przeszkadzają. Bagna to będę musiał, no na pewno kiedyś mi się uda to zrobić, że ją kiedyś naprawię, ale... Co to jest za dom? Aha, to jest ten. Uuu, kompas. I papier. Fajnie. Ale z tego, z, no jak to się nazywało? Z kowala chyba mogę zapo- zapomnieć. Ej! To jest bagienny! Co? Co on ma? Marchewki za emera... Przecież tutaj jest więcej osób niż w tamtej. Tam są trzy na krzyż. W sumie. Chodźcie, krowy. Krówki. Tylko da się zrobić tak. Chyba się dało, tylko nie umiem trafić. Nie, nie da się. Kurde, nie da się. Dobra, chodźcie. Później muszę... Ja bym... Mi się by koń przydał i to bardzo. I co jest? <laughs> Kolejna wioska. No chodźcie. Kolejne! Kolejne krowy, no mówiłem, jak na złość, teraz, teraz jeszcze trzy tam biegają, a przed sekundą ani jednej nie było. No co jest? Minecraft. Nieładnie tak. Ej, krowy, chodźcie. Wiem, jestem szybszy od was. I to ja muszę chyba zrobić sobie e, dużo żelaza i wziąć ich tam do mnie sobie i zrobić tam u mnie taką bazę. Tylko że to będę musiał w trochę innym miejscu, bo u nas to jest kloc, czyli dom. pięćdziesiąt farm, które nawet nic nie robią, bo ich jest tam za mało. No jak spadł? Dostałem obrażenia z trzech klocków. No kolejne dwie krowy, no co jest? To ja ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery... Co? Skąd tyle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem będę miał krów. No co?
Osiem? Jakim cudem? Przecież przed chwilą to nie było. Była jedna. Znaczy, no tam jedynie była, bo nie było żadnych. I pewnie zaraz kolejna przyjdzie. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie. Ale mi się zrymowało. Wow. Chyba pierwszy mój dom. Czarna owca. No co? Teraz no to wszystko. A jak szukałem, to nie. No Minecraft taki jest. No dobra, już się przyzwyczaiłem. No nie, nie chcę ciebie. O, chodźcie. No trochę ich będzie. Mogę sobie dwie utuc i będę miał, nie wiem, na książkę. Bo ja powoli muszę iść w diamenty, do kopalni, nie? Powoli. No w sumie pójdę szukać diamentów po żelazie, bo muszę mieć tak minim-, maksymalnie stack, minimalnie, nie wiem. Muszę zrobić sobie jeszcze dużą, dużą armię żab, wszystkiego. Papugi, bo tam widziałem jeszcze jest dżungla. Psów. Muszę wszystko mieć. Kru... Świń muszę jeszcze mieć, bo świnie chyba coś... No kolejne żelazo. Aha, bo tu przez rzekę muszę przepłynąć. Nie, ja będę musiał walczyć z potworami. O nie. Nie zdążę chyba. Ale no kolejna wioska. Kolejna wioska. Już chyba nawet wiem, jak będzie się odcinek nazywał. O, to ja już wiem, no. Raczej mam już pomysł. Co, przeszkadzam wam liście? Chodźcie. Szybko. Gdzie jest nasz most? Tam daleko jeszcze. Jeszcze trochę iść. Muszę zjeść, sorry, że jem kogoś bliskiego. No chodźcie! Zaraz umrzemy. Ja was nie obronię przed tysiącoma potworami. Ja was nie obronię, ja sam będę uciekł. Hop, tutaj liście rozwalamy. Liście, liście. Hop, tutaj coś jest? Nie ma. Żeby tak... Znaczy no, nie wiem, gdzie jest mój most. Chyba on jest tam daleko. Chodźcie, krowy. Tylko się nie zabijcie wszystkie. Ej, było osiem krów, a... Dobra. Y, trochę, trochę krów tych zginęło. Dwie muszę mieć.
Dwie. I na końcu nie będę puszczał wszystkich, bo wtedy to... U, y, u, widzę już naszą wyspę. Chodźcie, krowy. Widzę już światło. O, tam jest wasza zagroda. Ona jest fajna. Ej, ej, cztery muszę mieć chociaż. Że jak będę rozmnażał, to będę miał sześć. A nie cztery, znaczy trzy. Szybko. Dobra, przez wodę to chyba marne szanse, nie? Ha, dobra, idziemy przez wodę. Nie ma innego wyjścia. Albo umieramy, albo nie umieramy, ale dłużej idziemy. No wolę chyba tę drugą opcję. Tam coś się świeci chyba. Portal. Portal tam jest. O kurde, Enderman. A no tak, co ja zrobię, jak nie będziemy mieli pereł? Nie będzie wtedy tego, yy, no, Endu. <laughs> A on zniknął. Pojawił się. No szybciej. Dobra, chodźcie przez ten jeden klocek, on was trochę przyspieszy, bo widzę tutaj tego utopca. Muszę, no właśnie zapomniałem, że są utopce i to mnie strasznie wkurza. Chodźcie. Jest to jakiś? Nie. No chodźcie przez ten klocek. To o wiele szybciej będzie. No chodźcie dalej. No chodźcie, krowy. No co wy uciekacie ode mnie? Chodźcie. No co wy się cofacie? Krowy, no nie puszczacie tej jednej. One się pchają na ten klocek. Muszę go zniszczyć. No nie, zaraz pewnie... No właśnie o tym mówiłem. Dobra, muszę go zniszczyć, ten klocek. I chodźcie. Chodźcie, bo zaraz jakiś utopiec przyjdzie. No, krowy, chodźcie. Dobra, nie, ja płynę po tego. No, czy idą? No, chodźcie. Aha, bo one się tak cofają. Dobra. Nie płynę po smycz.
Już połowa drogi. Znaczy, no, siedemdziesiąt pięć procent. Takie <laughs> długo czasu nam to zajmie, żeby dojść z tymi krowami. Nie wiem, co mogę zrobić. Zanim one dojdą, to tak szczerze to ja wszystko zrobię, nie? Zdobędę diamenty, pokonam smoka. Nie no, na pewno nie. Z cztery minuty pewnie zajmą te krowy i, i tak będzie. O, już są blisko. I tak muszę... Ja idę do tego portalu. Trzy super rzeczy znalazłem. Krowy, portal, znaczy no cztery. Fajna góra yy, i fajne pomieszczenie, gdzie mógłbym zbudować sobie domek, ale za późno. I wioska. Znaczy no wioska, bagna. I żół, <laughs> żółwie. Yy, nie żółwie, tylko te yy, żaby. No chodźcie. Eee, trzy godziny później. Dobra, jeszcze z... O, creeper, super, dwa. Jeszcze z trzydzieści kratek może. Szybciej. Już creeper od was szybciej płynie, mimo że on nóg i rąk. Znaczy no ma nogi, ru, ro, rąk nie ma, rąk nie ma. Jeju. <laughs> Róg nie ma. No w sumie rogów to on nie ma. Eee, dobra, nieważne. Ech. Fajnie, gdyby <laughs> dało się rzucać krowami. Nie, na trzy godziny płyną. Pójdziemy jeszcze do tego portalu na szybko. I zobaczymy, co tam jest. No nie, creeper. Uciekaj. Idź stąd. Chodźcie, krowy. Uciekamy od niego. Dobra, już mnie chyba nie powinien gonić. No, już mnie nie goni. Ale Enderman dalej tu jest. No chodźcie. A jednak mnie chyba widzi. No dawać. Z ośmiu <laughs> mam cztery. No chodźcie. No dawać, szybciej. Szybciej, szybciej. No, wreszcie. I teraz najgorszy element. Pchanie. On, te krowy się zawsze pchają.
Muszę to rozwalić. No chodźcie. I raz, dwa, trzy, hop. Pójdę sobie jeszcze do tego portalu szybko. Ja w ogóle myślałem, że tam jest jakaś lawa czy coś. W ogóle fajnie, gdybym znalazł lawę, spróbowałbym zrobić portal. Tylko wiecie, no jak ja bym spróbował zrobić portal, to wyszedł, wyszłaby farma krów albo owiec. Właśnie tak umiem robić portale jak, e, jak przejść smoka. Pamiętam, co raz grałem i pięćdziesiąt razy musiałem, musiałem wykopawa-, wykopywać tak dużo rzeczy. Aha, jest cały rozwalony. Super, cały rozwalony. Aha, no świetnie. Złote jabłko i złoty hełm. Muszę zobaczyć, jaki enchant na tym hełmie. Szybko. O i... Ochrona przed ogniem, ogniem, niezniszczalność. Ochrona. Co? Przecież to jest zbyt mocne. To jest zbyt mocne. Wejdźmy tutaj. W jakieś bezpieczne miejsce. No, bezpieczne miejsce, że wszystko mnie w sumie może zabić. E, dobra, może lepiej wejdźmy gdzieś na drzewo. Hop. E, już. Dziękuję Wam za oglądanie. To by było na tyle. Widzimy się w innych odcinkach. Papa ludziska.